Zupełnie nowy mr. Olympia, mistrz kategorii do 96 kg tak dobry, że wszyscy chcieli, aby wystartował w Open, oraz Chris Bumstead ogłaszający odejście na sportową emeryturę, zaraz po zdobyciu swojego szóstego tytułu w Classic Physique. Olympia 2024 jest już za nami i śmiało mogę powiedzieć, że działo się, a same zawody, jak i ich wyniki w wielu momentach były zaskakujące. Ja jako kibic jestem zadowolony. A jako że od zakończenia imprezy minął już tydzień, to przydałoby się wyciągnąć jakieś wnioski. Najbardziej rozwinę się na temat moich ulubionych trzech kategorii, czyli Open, 212 i Classic Physique. A na koniec podzielę się swoimi przemyśleniami na temat występów naszych polskich reprezentantów. Zapraszam do oglądania. Przed rozpoczęciem Olimpii zakładałem, że w najcięższej kategorii wagowej walka o zwycięstwo będzie toczyć się między ubiegłorocznym mistrzem Derekiem Lunsfordem a Hadim Choopanem, który nieprzerwanie od 5 lat kręci się w ścisłej topce i zawsze pokazuje się z tak dobrej strony, że gdyby za każdym razem od 2019 roku sędziowie ogłaszali go zwycięzcą, to prawdopodobnie nikt nie byłby z tego powodu jakoś bardzo niezadowolony. I choć tym razem Hadiemu udało się pokonać Dereka, to znów skończył on na drugim miejscu. Nowym 19. w historii zdobywcą tytułu mr. Olympia został Samson Dauda. Gość, który na początku tego roku rozstał się ze swoim trenerem i zamiast szukać dla niego jakiegoś zastępstwa, powierzył wszystkie trenerskie obowiązki swojej żonie. Gość, który na konferencji prasowej dzień przed startem jako jedyny miał odwagę ściągnąć koszulkę i zapozować przed kamerami. Gość, który chwilę po zdobyciu najważniejszego tytułu w swoim życiu ogłosił, że w marcu wystartuje na Arnold Classic, zamiast chować się przez rok, przygotowując formę na następną Olimpię. Samson po prostu robi show i miło jest widzieć kogoś z aż taką pasją do rzeczy, które robi. Nie wiem, czy Dauda jest sylwetkowo najlepszym mr. Olympia ostatnich lat, ale na pewno jest najbardziej ekscytującym mistrzem od czasów Phila Heatha. I właśnie dlatego ja jestem zadowolony z jego wygranej. Czy powinien on wygrać w tym roku? Nie mnie oceniać, bo od tego są sędziowie, ale nawet jako wielki fan muskulatury Choopana, sam jestem w stanie znaleźć argumenty broniące tej decyzji. Bądź co bądź mówimy tutaj o kulturystyce Open, kategorii, w której rozmiary mają szczególne znaczenie, a Samson był w tym roku zdecydowanie największy na scenie. Przy 180 cm wzrostu wniósł on tutaj ponad 130 kg. I sęk w tym, że jego atutem nie jest tylko ogromna masa. On potrafi to wszystko wypośrodkować w taki sposób, że przy swojej wadze wciąż zachowuje dość estetyczne proporcje. Umie nawet zrobić lekkie wakuum, co przy takiej masie szczególnie imponuje. Jeśli miałbym w jak najkrótszy sposób opisać jego sylwetkę, to byłoby to po prostu mass with class. No i widać, że taka masa z klasą w tym roku nieco bardziej spodobała się sędziom. Bo czy Dauda był lepiej docięty od Choopana? No nie. Ale czy był docięty na tyle dobrze, żeby reszta jego atutów dała mu w końcu pierwsze miejsce? Moim zdaniem tak. Tylko nie zrozumcie mnie źle, bo to wcale nie musiało się tak skończyć. Tak naprawdę po ocenie wstępnej sami sędziowie nie wiedzieli jeszcze, kogo wolą zobaczyć na najwyższym stopniu podium. Gdy spojrzymy sobie na kartę z punktacją, to zobaczymy, że po ocenie wstępnej mieliśmy remis. I to dopiero finały zdecydowały, że to Samson wygrywa. I to różnicą tylko 3 punktów. Decyzja była wyjątkowo niejednogłośna, co w kulturystyce wcale nie zdarza się tak często. Dlatego tak jak jestem zadowolony z tego, kto wygrał, tak wcale nie zamykam głowy na to, że Hadi mógł komuś spodobać się bardziej. Stąd pytanie do was. Kto waszym zdaniem powinien tu wygrać? Dajcie proszę znać w komentarzach.
W kategorii 212 również mieliśmy mnóstwo emocji, tylko że objawiły się one w trochę inny sposób. Tak naprawdę to w zupełnie przeciwny. Nie było tutaj wyrównanej walki do samego końca, a kompletna dominacja jednego zawodnika. Wcale nie było jednak nudno, bo emocje zagwarantował zwycięzca, a dokładniej forma, jaką przygotował. Keone Pearson wyglądał tak fenomenalnie, że ludzie w internecie zaczęli zastanawiać się, czy gdyby wystartował w Open, to byłby w stanie zgarnąć wygraną również tam. Oczywiście nie mógł on tego zrobić, ale takie rozmyślania zadziałały na moją wyobraźnię i sam zacząłem o tym myśleć. Tym samym doszedłem do dość odważnych wniosków. To jest moja ulubiona sylwetka obecnie na świecie, spośród wszystkich kategorii. I wiem, że dziwnie to brzmi, kiedy z jednej strony mamy Samsona Daudę i Hadiego Chupana, a z drugiej Chrisa Bumsteada, ale ten gość wygląda jak żywcem wyciągnięty z komiksu. Mam wrażenie, że gdyby sztucznej inteligencji kazać wygenerować idealnego kulturystę, to wyszłoby nam właśnie coś takiego. I okej, Keone ma wadę w postaci źle wyglądających mięśni brzucha, ale nauczył się on tak dobrze ukrywać ją podczas pozowania, że prawie wcale nie rzuca się ona w oczy. Do tego niemal stale, z roku na rok, robi on progres. Po ubiegłorocznej Olimpii sędziowie powiedzieli mu, żeby poprawił dwugłowę, więc teraz wniósł na scenę najprawdopodobniej najlepiej wyglądające dwugłowe spośród zawodników ze wszystkich kategorii. Serio, zobaczcie, jak kolosalna różnica jest między tymi dwoma zdjęciami. Czy Pearson byłby w stanie z taką formą wygrać w Open? No nie byłbym tego taki pewien. Należy pamiętać, że kategoria, w której startuje, posiada limit wagowy 96 kg, więc różnica rozmiarów między nim a czołówką mogłaby być nie do przeskoczenia. Niestety nie będziemy tego wiedzieć, dopóki Samson, Hadi, Derek i Keone staną obok siebie na scenie, więc pozostaje mieć nadzieję, że kiedyś zdecyduje się on na przenosiny do najcięższej kategorii. Ja bardzo chciałbym to zobaczyć. Classic Physique również postanowiło w tym roku zaskoczyć. Wydawało mi się, że top 5 w klasyku jest zabetonowane na amen i nie ma prawa wbić się tam nikt poza Chrisem, Wesleyem, Ramonem, Ursem i Brionem. A tymczasem znalazł się ktoś, kto to zrobił. Mike Sommerfeld zrobił ogromne postępy. Przygotował swoją życiową formę i wbił się nie tylko do top 5, ale na drugie miejsce, zaraz za Bumsteadem. Co więcej, zdołał on zabrać CBumowi jeden punkt, czyli zrobił coś, co nie udało się nikomu przez ostatnie 5 lat. Tym samym w obliczu Chrisa odchodzącego na sportową emeryturę postawił się on w roli faworyta do zostania jego następcą. Oczywiście nie wiadomo, jaki będzie układ sił w przyszłym roku, ale obecny wynik na papierze pozostaje. Pewnie każdemu z Was zdążyło się już obić o uszy, że zaraz po ogłoszeniu wyników klasycznej sylwetki Bumstead postanowił ogłosić zakończenie kariery. Jednocześnie przyznał się, że bardzo poważnie myślał o podjęciu tej decyzji już w ubiegłym roku, ale ostatecznie się na to nie zdecydował. Cóż mogę powiedzieć? Moim zdaniem jest to bardzo dobra decyzja. Już od dłuższego czasu było widać, że Chris to planuje i chce poświęcić się innym rzeczom, takim jak rodzina i swoje biznesy. Wszedł on niemal do nowej kategorii. Swoją sylwetką ustanowił nowy standard, do którego nikt nie był w stanie nawet się zbliżyć przez aż 6 lat. I odszedł niepokonany jako jeden z najbardziej rozpoznawalnych kulturystów wszechczasów. Pokusiłbym się nawet o stwierdzenie, że w ostatnich latach to kulturystyka bardziej potrzebowała Bumsteada niż on kulturystyki. Okazuje się, że pomimo zejścia ze sceny, wciąż chce on aktywnie wspierać rozwój kategorii, którą i tak już potężnie spopularyzował.
Podczas seminarium, które odbyło się dzień po zakończeniu Olimpii, Kanadyjczyk zdradził, że chciałby zwiększyć nagrodę pieniężną w Classic Physique, wykładając pieniądze z własnej kieszeni. Powiedział m.in. takie słowa. To naprawdę był zaszczyt być częścią tej kategorii i naprawdę chcę się odwdzięczyć. Za rok zawodnicy dostaną większy czek niż ja dostałem w tym roku. Takiej sytuacji w tym sporcie jeszcze nie było i jestem bardzo pozytywnie zaskoczony taką postawą Chrisa. To tylko pokazuje, jak wielkim mistrzem jest. Odpowiedni człowiek na odpowiednim miejscu. Przejdźmy sobie teraz do tego, jak na Olimpii 2024 poradzili sobie Polacy. Karol Milewski, który bronił tytułu w kulturystyce na wózkach, niestety nie dał rady przedłużyć swojego panowania i zakończył rywalizację na trzecim miejscu. Trzeba jednak przyznać, że w tym roku miał on przed sobą wyjątkowo trudne zadanie. Harold Kelly, którego Karol rok temu pokonał, wrócił na tron i został aż sześciokrotnym mistrzem tej wyjątkowej kategorii. Rok temu myślałem, że został on przesunięty na drugie miejsce za karę z powodu ginekomastii, ale teraz również była ona u niego widoczna, więc sam już nie wiem, co sędziowie mają na myśli. Przed Milewskiego wskoczył jeszcze mistrz tegorocznego Arnold Classic, Kevin Secundino, i w ten właśnie sposób ułożyło się top 3. No cóż, nie potoczyło się to tak, jak sobie to wymarzyłem, ale fakt jest jeden. Polski kulturysta jest w ścisłym światowym topie jednej z kategorii rozgrywanych na Olimpii. A to już brzmi mocno i z tego powinniśmy być dumni. Pozostała dwójka naszych reprezentantów wypadła bardzo podobnie do siebie nawzajem. Adrianna Kaczmarek w bikini i Adrian Cyronek w Classic Physique na papierze zajęli ostatnie 16 miejsca, ex aequo z mnóstwem innych zawodników i zawodniczek. Oznacza to jednak tylko tyle, że nie weszli oni do finałów i zakończyli swój udział na ocenie wstępnej. W rzeczywistości jednak oboje byli wywoływani w trzecich porównaniach, czyli takich, które są najbliżej tego 16 miejsca. Na oko możemy więc określić, że kręcili się w okolicach 20 pozycji. A to już jest bardzo dobry wynik, gdy spojrzymy, że w bikini startowały 52 zawodniczki, a w Classic Physique aż 58. Słowem podsumowania, Olimpia 2024 mi, jako kibicowi, bardzo się podobała. Były sportowe emocje, były nieoczywiste wyniki i były także emocjonalne chwile. Najlepsze było w niej jednak to, że już teraz zagwarantowała nam ona bardzo dobrą Olimpię w przyszłym roku. No bo pomyślcie o tym, że będziemy mogli oglądać na przykład, jak Samson Dauda broni tytułu, startując wcześniej na Arnoldzie, a Classic Physique otrzyma swojego zupełnie nowego mistrza. Będzie się działo, a ja już nie mogę się doczekać. Dzięki za oglądanie.